Wałecki amfiteatr powstał przy okazji budowy promenady miasta. Inwestycja ta kosztowała 7 milionów złotych. Od samego początku były z nią problemy. Zamiast ławek pojawiły się betonowe wylewki, a przede wszystkim zabrakło przyłączy elektrycznych, co skutecznie uniemożliwia organizację imprez czy koncertów. Zapowiadano również możliwość oglądania z tego miejsca zawodów rozgrywanych nad pobliskim jeziorem. Ten plan także spalił na panewce. Drzewa, które tam rosną, zasłaniają większą część akwenu. Mieszkańcy Wałcza i turyści nie kryją oburzenia, że tak urokliwe miejsce stoi puste i niszczeje.
Nic to się nie dzieje, ale kiedyś to było dosyć ciekawie, bo przyjeżdżały zespoły.
Tam można na ławce sobie może posiedzieć jedynie, nie wiem. A tak to no co to, nic tam nie ma.
Położenie jest piękne. Jest położenie piękne, jeziorko, wszystko, ale źle.
Nadzieją na lepsze czasy dla wałeckiego amfiteatru miała być wspólna inwestycja władz miasta z poprzednim właścicielem pobliskiego hotelu Widok. Projekt nie doszedł jednak do skutku. Teren zmienił właściciela, a wraz z nim przyszedł kolejny pomysł na ożywienie amfiteatru. Ze wstępnych rozmów z inwestorem zadowolona jest burmistrz Wałcza, zwłaszcza że są pomysły na wykorzystanie feralnego obiektu.
To jest akurat dobre miejsce na takie, wie pan, małe występy, małe recitale, gdzie mogą wystąpić małe zespoły, albo na przykład zamiast urządzać kino na trawie, na siatce boiska, właśnie tam to byłoby dobre miejsce.
Póki co jednak pomysł z renowacją amfiteatru jest w fazie rozmów. Jak podkreśla Bogusława Towalewska, będzie to droga inwestycja. Jeśli jednak projekt dojdzie do skutku, to amfiteatr otrzyma drugie życie.